Każdy chciałby mieć na sobie diament. Tyle kopałem i kogo w sumie oszukałem. Lambo, Tonka, Cypher, to już nieważne. Fani jadą do mnie na sygnale, ale się w sumie wyjebałem. Dalej lecę tu, ciągle zimny chuj. Ja chcę wiedzieć, co jest. VHS, clip, VVS, odbija flash. Nagrywam na dyktafonie myśli, zrobię z tego test. A twoi idole ciągną cash. Popatrz na to z góry, brązo ci zamyka łeb. Moje snippety nagrywam na Snapchat, yeah. Wysyłam DM i ona to sprawdza. Nie czekam na miłość, bo to mnie osacza. Kurwa! Ja kocham muzykę, nie wierzysz, to sprawdzę. Ktoś mi to gada, mi gada, mi jazda. Mówię na serio, może to freestyle prosto z gardła. Podjadę kiedyś Panamerą. Moje getto to mój pieniądz. O mnie mówią, ty nic nie wiedzą. Kumkum rere, szykuję perol. Podjadę kiedyś Panamerą. Moje getto to mój pieniądz. O mnie mówią, ty nic nie wiedzą. Kumkum rere, szykuję perol. Let's go!